Chuligani Legii, prosto ze stolicy. Na Przyście urodziłem się w wspaniałym mieście, gdzie jest ten wielki klub Legia Warszawa, jedziemy znów na wyjazd. Napierdala się po ryjach, jedna chwila, skład już dobrany. Ten który szczyty wspomina barwy. O tym teraz nawijamy, my zaczynamy. Elo nasze sztamy w mig, pozdrawiamy.
Ja jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem. Znaczy zależy kto co rozumie przez szczęście, no bo jeden jak ma Mercedesa i jacht, może i kurwa i dwa wille. Ja na przykład jestem, mogę zamknąć okno, czekaj. Ja jestem szczęśliwy, bo na przykład mam dwoje dzieci. Syna mam dwadzieścia trzy lata, córkę piętnaście, czternaście. czternaście skończyła, mówię piętnaście, które są zdrowe, nie chorują. To już jest szczęście, prawda? Ja jestem zdrowy, nie choruję. Kurwa, ja nie pamiętam, kiedy u lekarza byłem. Katar może tam mam, a na drugi dzień już, już, już go nie mam, więc, więc to jest dla mnie szczęście. Mam przyjaciół na Legii, mam kolegów znajomych na Legii, naprawdę świetnie zgranych, oddanych i mam tylko takie towarzystwo. Natomiast yy, mam pracę i mam Legię, przede wszystkim hobby, zainteresowanie i lubię, kocham to, co robię, jeżdżę na mecze wyjazdowe, mogę spać, kurwa, na dworcach, w pociągach, na półce gdzieś tego, nie męczę się, no. Czyli jestem szczęśliwy, czyli, czyli...
Jak patrzę sobie na przykład na to, co ja w życiu robiłem, wiesz, też popełniłem masę błędów, tak? Robiłem może masę jakichś rzeczy złych, nie wiem, nawet wiadomo, że całe to kibicowanie nie jest takie po prostu e, czarno-białe, tak? No bo, no bo, no bo różne rzeczy tam są i różnie można je oceniać w zależności od perspektywy, z której się je ogląda.
Kiedy jest jasno, Legia Warszawa!
Nie wiem, czy chciałbym, żeby na przykład mój syn je robił, tak? Kiedyś w przyszłości, ale na pewno nie chciałbym, żeby był jakimś, kurwa, wiesz, tam tolerancyjnym lewakiem, nie? Na pewno bym nie chciał i na pewno nigdy bym do tego nie dopuścił. Z drugiej strony myślę, że jednak to kibicowanie to jest taka zdrowa szkoła życia, bo nawet jeżeli y, czasem się w, przez tą pasję dostaje po dupie, to to jest coś, co bardzo człowieka kształci, bardzo umacnia charakter i tak dalej, wiesz, to są takie cenne rzeczy. Tutaj chcesz go mieć, patrz. O tutaj?
No ja nie widzę tak dokładnie, no.
Dobrze, to zaraz zobaczysz.
No tak zrób, jakbyś robił.
Dobra, nie ruszaj się teraz, patrz sobie na wprost. Nie ruszaj teraz tego, niech sobie wyschnie.
Mogę zobaczyć dłuższy?
No weź sobie zobacz.
Ale ja wam powiem, że jeśli chodzi o Piotrka, słuchaj, to jest taki wszystko w jednym. Przede wszystkim to jest taki duchowy przywódca jak Dalaj Lama dla Tybetańczyków. <laughs> Ale ja mówię też o duchowości. Ma niesamowitą, zajebistą siłę. Ma charakter, ma, ma szacunek, no i... I to mi się właśnie podoba u niego, że... Ale poza tym to jest taki, jak powinien być taki chuligan z lat osiemdziesiątych. Pierdoli psy w dupę właśnie, jeszcze jeden. On jest kibicem i robi to, co, co umie najlepiej, kibicować.
Nie wiem, czy część z was się zorientowała, ale jesteśmy na Żylecie. I to nie jest miejsce dla jakichś kurwa odpicowanych małolatek, dla jakichś długowłosych kurwa pazi, dla jakichś kurwa gamoni. Słuchajcie! Słuchajcie! Nie po to, nie po to kurwa pokolenia pracowały na to, do czego doszliśmy, żeby teraz jakieś pokolenie dopalaczy kurwa internetu miało to wszystko spierdolić. Słuchajcie, jesteśmy tutaj na meczu przez dziewięćdziesiąt minut, zapierdalamy jak źli. Jak widzisz, że kolega koło ciebie nie śpiewa, to zajeb mu w łeb. Każdy, kto tu jest, ma sto procent odpowiedzialności za to, żeby śpiewać, zedrzeć całe gardło i włożyć całe serce dla Legii tutaj. Jesteście odpowiedzialni za siebie, jeden za drugiego i tak samo na ulicy, jak i tu na meczu. Kurwa, zrozumcie to! Jesteście tutaj wszyscy po to, żeby zapierdalać do upadłego dla Legii. Wszyscy ile sił!
Teraz być kibicem to jest przejebane. Ciebie powiedzą, że kurwa szedł w szaliku, bił i, i Wyborcza kurwa, Przegląd Sportowy, inne te pseudo kurwa tygodniki napiszą, że tak. Parę zdjęć pierdolną z innych kurwa jakichś tego. Przecież kiedyś ja chciałem zrobić jak kibic Legii. Zrobili tak, idzie ulicą i przykładowo biegnie, bo światło czerwone mryga, nie? Znaczy zielone mryga, żeby się zapala światło. No to przebiega. Jego pokazują, że on leci na policjanta. Tytuł. Kibic Legii biegnie na policjanta.
No i chłopak za to dostał sanki.
I dostał, no bo kurwa zdjęcia z faktu.
Tak. Dlatego, bo fakt nakręcił taką aferę, no. Dobry chłopaczyna wyjazdowy.
Trzy razy go na, na Polonii, że stoi na płocie, chyba Legia wtedy bramkę strzeliła, no to z radości tam rękę do góry, grozi tam komuś. Potem się odwraca, jest jego zdjęcie w okularach, czyli już kurwa coś kombinuje, bo ma okulary, nie? No i potem po meczu biegnie przez ulicę i już napis, że jest kurwa na policjanta szedł i chuj. I tak gazety... Yy,
No co jest, kurwa? No co jest?
Ile razy słyszę, jak dzwoni do mnie ojciec i mówi, kiedy ty zmądrzejesz, kiedy ty wydoroślejesz. Oczywiście nie w formie jakichś awantur, kłótni, bo na to już jest, podejrzewam, o kilkanaście lat za późno, ale, e, ale wiesz, w, w formie takiej, no po prostu jakiejś ojcowskiej tro, troski o mnie, no nie? Ale myślę, że oboje, i tata, i mama już się jakoś z tym wszystkim y, dawno, dawno temu pogodzili, no. Y, wiesz, tak jak kiedyś e, za mało lata trzeba było kombinować, wymyślać tysiąc pięćset wymówek, żeby tylko pójść na ten mecz, na którym, wiesz, z medialnego obrazu wyłaniały się tylko awantury, rozbite głowy i nie wiadomo co tam jeszcze. Tak, wiesz, do, doszedłem z rodzicami do takiego y, stopnia wtajemniczenia, że tak powiem, że no moja mama niedawno zadebiutowała na Legii, bardzo jej się podobało, była naprawdę urzeczona tym wszystkim, co tam się dzieje i jak to wygląda. Tata jeszcze nie zadebiutował, ale myślę, że też zadebiutuje. I no, no, no kurczę, no umówmy się, no to jest taka pasja, że jeżeli jest się w tym cały czas, no to ona jest bardzo zaraźliwa i przechodzi na innych i innych też w jakiś sposób dotyka, tak?
Czekajcie, cicho, cicho, cicho. Ej, słuchajcie, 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 kurwa, ej! To był ostatni raz, kiedy ich tu słyszeliśmy. To był ostatni raz. Pamiętajcie o tym. A teraz, kurwa, pokażemy, co my, kurwa, potrafimy zrobić. Wszyscy ogniem piekielnym, kurwa, dziewięćdziesiąt minut petardy. Jedziemy ile sił.